Ale macica jest centrum kreacji kobiety. Jest centrum kreacji stwarzania siebie, świata, życia. I w moim odczuciu, powtórzę jeszcze raz, w moim odczuciu, gdzie jest ta cała cykliczność życia, bycia kobietą, którą właśnie po prostu buduje macica, że my jesteśmy bardzo często wbrew temu, że my żyjemy bardzo często nieświadomie wobec tego nurtu, który płynie. A ta endometrioza w przeźroczach, ta rola macicy w ciele kobiety dla mnie jest jakimś zapisem y, pierwotnej instynktowności w nas, która jest w jakiś przedziwny, alchemiczny sposób przekazywana biologicznie i nami daje nam napęd do tego życia. Daje wolność, daje tę moc kreacji siebie, swojego życia, rozwoju swoich talentów. Mój Boże, tak, tak wiele z nas po prostu żyje w zaprzeczeniu do siebie, żyje w zaprzeczeniu do tego, co otrzymało, próbując chcieć się przypodobać tym, tym kanonom, które dzisiaj są takie okrutne, są tak strasznie chore, są po prostu powierzchowne. I zaduszamy to. Zaduszamy, to znaczy stajemy się przeczeniem samej siebie. W związku z tym pozwalamy na przekroczenia. Pozwalamy na różnego rodzaju gwałty, nadużycia wobec nas, wobec naszych natur. Będę powtarzać jeszcze raz, że przeźrocza są przede wszystkim o naturze człowieka.